Cześć wszystkim, z tej strony dzielna załoga blogu W cieniu Imperium, ze mną niezmiennie mój gracz Werner Gorder.
Oraz naszym G. Rupert ze wsi Hojden.
Tak, a dzisiaj was witamy w takim nowym, wyjątkowym, wspaniałym odcinku noworocznym, gdzie chcemy porozmawiać o troszeczkę innych tematach niż zazwyczaj. Jakoś pod koniec ubiegłego roku gruchnęła wielka wieść a propos tego, że Henry Cavill będzie pracował, grał i robił cudowne rzeczy związane z Warhammerem czterdzieści tysięcy dla Amazonu, więc chcemy dzisiaj chwilę porozmawiać o tym, co z tym może się wiązać, jaki, w jaki sposób może się to przekładać na Warhammera, czy to tego naszego ulubionego, czy tego drugiego, oraz co z tego wszystkiego może wyniknąć, co wiemy, a czego wiedzieć nie wiemy i nie powinniśmy.
No więc moim zdaniem, jeśli będziemy mieli szczęście, to na naszego ulubionego Warhammera Fantasy nie przełoży się to w ogóle. I tak byłoby dobrze.
Miałoby to swoje plusy, chociaż pamiętajmy, że pomijając e, niewątpliwe burze, jakie spowodowało obwieszczenie Cavilla i Amazonu, no to od jakiegoś czasu trwają prace nad fanowskim filmem do zwykłego Warhammera, który wciąż jest w produkcji dzięki Kickstarterowi. Oficjalnie już się troszeczkę zdystansowali na tej zasadzie, że nie mówią głośno, że to jest film Warhammera, tylko że jest inspirowany fantasy i mrocznym światem, bo wiadomo, Games Workshop i prawa autorskie.
Tak, a że Amazon ma jak na razie świetny, ale to absolutnie cudowny track record, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju klasyki, czy to fantasy, czy to... No nie, akurat science fiction szło im lepiej dużo, natomiast no, w przypadku tego czegoś tam, co to niby miało być z Tolkienem, czego nazwy nie będę wymawiał, no nie poszło za dobrze, więc y, można mieć nadzieję, że to, w co zaangażowany jest Cavill, nie powtórzy niewątpliwego <clears throat> sukcesu, jakim było to coś o tych niby pierścieniach władzy, coś takiego.
No właśnie mnie też strasznie rozbawiło, bo taka, <laughs> tak, ta, taka wielka fala entuzjazmu się przelała przez te wszystkie subfora związane z czterdziestką.
No. Tak.
Wow, Henry Cavill, Amazon, serial czterdzieści tysięcy. I jakby wiesz, nikt nie połączył tego, że przez ostatnie pół roku wszyscy marudzili na właśnie Władcę Pierścieni, czyli wielki właśnie sukces Amazonu, jeżeli chodzi o kwestie fantasy i podobnych takich rzeczy. No i sam Henry Cavill miał problemy z podobnymi produkcjami, bo
To Wiedźmin na przykład, trzeci sezon.
<laughs> ja odpadłem już przy drugim, ale też muszę tutaj uczciwie oddać, że Wiedźmina nawet na swoich barkach nie udźwignął Żebrowski, więc też nie ma co za złe mieć Cavillowi, tak.
To znaczy, wiesz co, no z tego, co tutaj do nas dochodzi na zewnątrz, poza te wszystkie kulisy, to okazuje się, że tam jedyną osobą, która lubiła Wiedźmina i lubiła tę postać, był Henry Cavill, a tak poza tym to generalnie chodziło o to, żeby to tak napisać, żeby było po ich niemu, a nie tak, bo napisał to Sapkowski.
E, te, ta, ta, takie krążą legendy, to prawda, z drugiej strony, wiesz.
Więc
Też problem jest taki, że wiesz, łatwo jest narzekać będąc fanem, no ale z drugiej strony na tyle ogromne produkcje, prawda, budżety, nie budżety, no to różne, wiesz, rzeczy trzeba dograć, różne rzeczy trzeba zbalansować, więc Znaczy, bądźmy szczerzy, jakiego serialu nie zrobią, mogą stworzyć całe uniwersum, może to być największy sukces w historii yy, współczesnej rozrywki, a i tak ludzie, a zwłaszcza fani Warhammera, będą mieli na co narzekać, bo ja osobiście nie, nie wyobrażam sobie, żeby zrobić to tak, żeby, wiesz, czegoś nie zrobić źle, bo każdy będzie chciał coś inaczej, coś o czym innym i tak dalej.
Co właściwie wiemy na ten temat? Co wiemy na temat tego projektu tak naprawdę?
Na chwilę obecną to wiemy, że Henry Cavill ma mieć funkcję nie tylko aktora, ale executive producer, co brzmi dumnie, no i ma sprawiać, że będzie miał wpływ na wszystko to, to znaczy na wszystko, na dużą część tego, jak to będzie miało działać, będzie organizowane na dobór od reżyserów po, zakładam, że dział cateringu, chociaż nie wiem. Nie wiem, niestety Jeff Bezos nie mógł do nas dzisiaj wpaść, byliśmy umówieni, ale powiedział, że ktoś tam do magazynu nie mógł skoczyć, więc on się tym zajmie. Nie będzie go na naszym dzisiejszym podcaście, żeby nam przekazał wszystkie niepotrzebne szczegóły.
Ale obiecał przesyłkę przysłać rakietą, nie?
Tak, tak, Jeffowi życzymy powodzenia w dzisiejszej zmianie. Cieszymy się, że jest wiernym słuchaczem naszego podcastu.
Tymczasem wiemy, że ma być serial, ma być w czterdziestce i odpowiedzialny za jego powstanie, nie tylko za występowanie w nim, będzie Henry Cavill, którego, no, który no, jest taką postacią dość specyficzną, jeśli chodzi o Hollywood, no bo jest chyba jedyną osobą, która się wyautowała jako po prostu gracz i osoba, która siedzi w domu i maluje figurki, kiedy akurat nie robi klaty.
Dokładnie, że jest właśnie taki mokry sen chyba wszystkich nerdów, prawda? Bo to jest takie skrzyżowanie tego typowego anglosaskiego czada z nerdem. Z jednej strony jest przystojny, wielki, umięśniony i w ogóle te wszystkie achy i ochy na niego lecą, a z drugiej strony lubi czytać Wiedźmina, malować figurki i rzucać e, garściami kaszustek, tego typu rzeczy. Za co...
Swoją drogą kiedyś widziałem takie piękne ujęcie, w którym właśnie wielki Henry Cavill trzyma tą malutką figurkę i ten plecy. Stary, to moje czarne, piwniczne serce tak bardzo załaskotało, tak w piękny sposób.
To znaczy nie, ja osobiście też muszę przyznać, że jak najbardziej dobrze mu życzę. To jest na tej zasadzie, że trochę, wiesz, jakby kolega grał w Wiedźminie, jakby kolega brał się teraz za czterdziestkę, więc całe to P R-owe bagienko, które krąży wokół Cavilla, to jednak jest, wiesz, w ten sposób reprezentowane, że no, taki zwykły chłop po prostu ma tam metr dziewięćdziesiąt, wygląda jak ukochany twojej dziewczyny i oprócz tego ma lepszą armię do czterdziestki niż ty. Więc tak, ja osobiście mówię, życz, życzę jak na...
Że nie zbieram czterdziestki, to akurat nie jest trudne.
<laughs> Tak. W ogóle skąd on bierze czas na to wszystko, nie? Tak tylko, wiesz, klata, figurka, klata, figurka, film, Superman, Wiedźmin, figurka, klata. No ale cóż, no podcastów nie nagrywa, nie?
No, poza tym jakby ci płacili za to, że robisz tą klatę i co jakiś czas występujesz w filmie, no to potem miałbyś pół roku życia na malowanie figurek, nie?
Nie wiem, możemy spróbować, możemy wrzucić kolejny próg na Patronite, zobaczymy, jak się przyjmie.
Co, chcesz, <laughs> chcesz nagrywać nasz postęp na siłowni?
<laughs> Dokładnie. Warhammer na siłowni, to w sumie wiesz, na swój sposób byłoby przynajmniej, wiesz, jak to tak typowo jesienno-gawędowe, pełne bólu, smutku i cierpienia, potu, łzy i białko w proszku.
Tak. Anyways. Czyli tak, nasz człowiek ma zajmować się, ma być executive producerem serialu o czterdziestce, serialu czterdziestki, za którego produkcję zapłaci Amazon.
Czterdziestką. Tak.
Okej, plus jest taki, że jeśli to się sprzeda i się przyjmie, no to czterdziestka trafi jeszcze bardziej do mainstreamu niż ostatnio trafia. Minus jest taki, że jeśli to się przyjmie, to czterdziestka trafi jeszcze bardziej do mainstreamu niż ostatnio do niego trafia.
To czterdziestka trafi bardziej do myśli.
Co by oznaczało jeszcze większe ugrzecznianie czterdziestki i ugrzecznianie całej franczyzy i wszystkiego, co z tym związane.
Tak, chociaż też uczciwie trzeba przyznać, że pomijając wpadki Amazonu, to teraz dla odmiany powiem o The Wheel of Time, które padło.
O wpadkach, o wpadkach G W?
Nie, nie. Trzeba przyznać, że jednak Amazon ma też seriale, które po pierwsze dobrze się przyjmują, a po drugie są bardzo niegrzeczne. Ja tutaj głównie myślę o Boysach. Ten serial sam oglądam, sam kojarzę.
True.
No i to jest serial, który rzeczywiście jest bardzo taki, wiecie, niegrzeczny politycznie w jakimś tam sposób, jest dużo przemocy, seksu, tego typu sprawy.
Prawda.
Więc ja bym powiedział tak, że bardziej się martwię o odważność Games Workshop w tym zakresie niż o odważność samego Amazonu. Z drugiej strony, gdyby, wiesz, miało to pójść w stronę, żeby pokazać właśnie takie bardzo, nie wiem, slasherowe, w sensie zakładam, że będzie dużo przemocy, nie wiem, na ile seksu możemy liczyć, ile seksu chce w serialu o czterdziestce, ale wiesz, może to być rzeczywiście brutalnie pokazane uniwersum, co na pewno jest jego jakimś tam elementem. I wydaje mi się, że Amazon tutaj nie powinien być problemem, tym bardziej, że właśnie, wiesz, po wszystkich doświadczeniach też jako widownię mamy z Grą o Tron i podobnymi, to to już tak bardzo nie szokuje. Może właśnie duży budżet i wyjście jakby na takie głębokie wody sprawi, że Games Workshop nie będzie musiało udawać, wiesz, takiego grzecznego Dungeons and Dragons, które notabene też się przecież spodziewa swojego filmu, więc kto wie, czy nie będą chcieli właśnie iść w troszeczkę tę drugą stronę. W...
Ale ja nie mówię o Amazonie, który ma pieniędzy wystarczająco dużo, żeby wywalić je na dziesięć tysięcy różnych projektów i patrzeć, czy, czy któryś chwyci lub nie. Bardziej chodzi o podejście G W, które na przykład zabrania Kopernikusowi wydawać w Polsce tłumaczenie Liber Chaotica, bo książka G W sprzed dwudziestu lat, cytuję, nie odpowiada współczesnemu wyobrażeniu, jakie tam o marce ma G W.
Tak, to prawda. No, dlatego mówię, że bardziej się boję o G W niż o to, jak Amazon do tego podchodzi.
Więc
Z drugiej strony może właśnie Amazon będzie, wiesz, ciągnął to w tę drugą stronę, żeby tak jak Dungeons and Dragons i to, co oni planują, które no, z założenia będzie high fantasy, family friendly, to możliwe, że będą próbowali pójść troszeczkę w drugą stronę. Troszeczkę tak jak Marvel, który miał być taki bardzo family friendly, a D C poszło w tą mroczną stronę ze Snyderversem, w którym notabene właśnie Henry Cavill grał Supermana, co też nie zakończyło się wielkim sukcesem. Ale
hmm, zaczynam tu widzieć pewien wzór.
tak, generalnie przy całej naszej sympatii te wszystkie ambitne projekty Henry'ego i te mroczne projekty jakoś tak zdają się upadać na pysk, no ale kto wie, może tym razem będzie inaczej.
No nie, ja osobiście trzymam kciuki, bo tak jak wspomniałem wcześniej, człowieka osobiście nie znam, ale jak widzę wielkiego chłopa, który, wiesz, siedzi w filmach hollywoodzkich i tak dalej, a jednocześnie maluje figurki, mniej więcej tak jak ja swego czasu, no to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko czuć pewną sympatię. Natomiast no co z tego wszystkiego wyjdzie, no to ja nie wiem osobiście, nie wiem.
To, to prawda. Henry też niestety nie musi dzisiaj u nas pojawić. Bardzo chciał, bo on mówi po polsku, odkąd czytał całego Wiedźmina w oryginale, ale niestety dzisiaj robi klatę, a potem maluje Custodian, więc pomysł padł.
W oryginale. Na streamie razem z tym, razem z If Emperor Had Text-to-Speech Device.
Do, dokładnie, no ale... <laughs> Ale tak z racji, że mamy luźny odcinek e, noworoczny, to ja proponuję troszeczkę przewidywań, wiesz, na zasadzie takich e, wróżb.
Co wydarzy się w dwa tysiące dwudziestym trzecim?
Chyba nawet trochę bardziej, bo zakładam, że nie możemy się spodziewać przed dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem. Z chęcią się zapytam, czego ty byś się spodziewał w tego typu serialów, tego typu kreacji i co ewentualnie sam chciałbyś zobaczyć, co uważasz, że jest do zrobienia. Czy to jeżeli chodzi o kwestię, powiedzmy, samej produkcji przedstawionego tam materiału, czy nie wiem, jako kogo widzisz Henry'ego Cavilla, nie wiem, śmiało wykaż się za...
Znaczy wiesz co, jakbym ja pisał scenariusz, to przede wszystkim wywaliłbym wszystkich Space Marines. Bo to jest oklepane i tacy poster boys w postaci, dajmy na to, Ultramarinesów, no to trochę jednak myślę, że się przejadło. Myślę, że łatwiej dużo byłoby się utożsamiać z postaciami żyjącym na jakiejś planecie, które muszą się zmagać z tym, że zostały wzięte do Imperial Guard i muszą tej planety bronić. A ci Space Marines pojawiają się tam tylko ewentualnie raz jako wsparcie, ale też niekoniecznie musi to być wsparcie, które przyniosło konkretny skutek w postaci ratunku, bo to wiesz, jak to bywa w czterdziestce.
Ja się tutaj zgadzam, że no rzeczywiście Imperial Guardzi to zdecydowanie jest ta frakcja, z którą najłatwiej jest sympatyzować i najłatwiej się wczuć dla ludzi, którzy nie mają większego pojęcia o Warhammerze czterdzieści tysięcy, prawda?
To jest taki sam.
Mhm.
Podoba mi się, że właśnie twój pierwszy wybór to jest też taki, żeby wyalienować możliwie dużo fandomu i nie chcemy tam Space Marinesów, ale
Ale wiesz co, no przepraszam, to w jaki sposób Imperial Guard było przedstawione w Hell's Reach było fantastyczne. A to, że było to przedstawiane z perspektywy no Space Marinesów, no to już akurat tak wyszło.
tak, to znaczy nie, ja też zgodzę się z tym, że Space Marinesi powinni być zdecydowanie czymś takim, co się pojawia w tle i gdzieś tam pod koniec tego, czy w połowie pierwszego sezonu dopiero widzimy te potężne monstra, które się okazują być Space Marinesami i wiesz, przypadkiem zdeptały tych wszystkich wrogów, z którymi Imperial Guardzi próbują walczyć, ale
Wrogów przypadkiem i połowę oddziałów Imperial Guardów.
no swoją drogą przy okazji, bo wiadomo jak to jest w czterdziestce. Sam się też zastanawiałem właśnie nad tym, jako kogo chciałbym e, zobaczyć samego Cavilla, bo z jednej strony wiadomo, wszyscy myślą o nim jako o Space Marinesie z racji właśnie tej klaty, którą robi, nie mógł się dzisiaj pojawić. Są mocne głosy fanów, którzy chcieliby go zobaczyć w roli pewnego słynnego inkwizytora.
Hmm.
Ja natomiast osobiście doszedłem do wniosku, że nie ma co, wiesz, udawać, że jest inaczej i Catachan Jungle Fighters i Sly Marbo i Rambo in Space. To jest moja opinia i to jest moje przewidywanie na kolejne lata produkcji tego wszystkiego, które pewnie się nie spełni, ale to jest to, co ja chcę.
Hmm. No może, może, może faktycznie będzie, a w innych szufladkach naszego hobby czego byś się spodziewał w obecnym roku?
W innych szufladkach, w sensie pomijając
W innych piwnicach, no mówmy wprost, no.
w innych piwnicach. Ojejku, czego bym się spodziewał?
No. Na przykład w fantasy.
Mam mnóstwo nadziei tak naprawdę. Dobre słowa na ten, na taki noworoczny odcinek, ale zdecydowanie jestem przepełniony nadzieją. Troszeczkę też, wiadomo, jest nerwowość w tej nadziei, ale tak, Lustria, która ma wyjść do Warhammera, naszego zwykłego R P G.
Jakoś za kilka miesięcy, nie?
Tak, tak, jakoś niebawem się powinna pojawiać. Tym bardziej jest podsycona apetytem przez archiwa Imperium Tom trzeci, które już troszeczkę dalej wychodzą, pokazują nam troszeczkę nowego lore. Wygląda na to, że Warhammer Fantasy wreszcie będzie mógł zamiast tylko odgrzewać te stare kotlety, za co go lubimy i kochamy i w ogóle ja bardzo lubię czwartą edycję, ale jednak coraz więcej jest gdzieś tam małych rzeczy się pojawia, które wychodzą do przodu, dają nam nowe rzeczy. No Ilustria może nam wiele dać w tym względzie, więc jak najbardziej optymistycznie na to patrzę. Mam nadzieję, że tam się nic nie zmieni. No i co? Pozostaje jeszcze czekać na wieści związane ze Starym Światem, The Old World, bitewniakiem, gdzie Warhammer znowu ma wrócić na stoły i zobaczymy, jak to G W zmaści, co przy okazji będzie źle zrobione.
Ale to już w tym roku, bo to tak zapowiadają już chyba piąty.
My, myślę, że tego nikt nie wie tak na dobrą sprawę.
A, to.
No oprócz tego też liczę na to, na to, że troszeczkę rykoszetem właśnie dzięki temu, że czterdziestka zaczyna być taka popularna gdzieś tam Prawda? Bo już od jakiegoś czasu gry komputerowe na czterdziestkę są coraz głośniejsze, o ile fantasy, prawda, dostało de facto tylko Total War'a, który jest bardzo znaną serią, no ale z drugiej strony też serią, która...
A Vermintide?
A, przepraszam, dwie serie, tak, jak najbardziej.
No. A Mordheim?
No ale Mordheim to już było jednak więcej lat i chyba się aż tak nie odbił jednak echem, wiesz, zarówno w swoim gatunku, jak i we wszystkim, wydaje mi się.
No dobra, ale Total War się sprzedał świetnie, także wiesz.
Tak, więc no liczę, że też właśnie z racji wzrostu na zainteresowanie czterdziestką, bo te gry do czterdziestki też się całkiem nieźle przyjmują. Teraz zresztą niedawno wyszedł Darktide, który wiem, że miał jakieś tam problemy początkowe, no ale możliwe, że przejmie potem pochodnie po Vermintide. No, że jednak Warhammer nasz klasyczny troszeczkę, wiesz, rykoszetem, troszeczkę odbitym światłem też będzie znajdywał jakieś szersze grono fanów. Nie wiem, jak to tak naprawdę wygląda na rynku stricte er pe gowym zachodnim, na ile Cubicle siedem i ich produkty sobie dobrze radzą w porównaniu do ich konkurencji. Wiadomo, że tam D and D to jest zupełnie inny poziom i w Stanach D and D i R P G to jest jedno i to samo. Ale tak, no czekamy na lustry, a potem zobaczymy.
No, ja trochę się martwię tą lustrią, bo wiesz, z jednej strony jest to podręcznik, który powstaje dobre trzydzieści lat, czterdzieści już pomału. Pod koniec lat osiemdziesiątych pierwsze podejście było robione do lustry. Nikomu się do tej pory jeszcze nie udało zebrać to do kupy i wydać tego jako podręcznik. A martwi mnie to, że Cubicle siedem do tej pory oficjalnie nic nie powiedziało, co będzie po tej lustrii. Więc nie wiem, co o tym myśleć. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że mija pięć lat od czasu, kiedy Cubicle siedem ma licencję, czy ta licencja została przedłużona, czy to jest jakiś element właśnie przedłużania tej licencji. Podobno gdzieś w postach odpowiadali, że tak, tak będzie, ale ja tego nie widziałem. Ani, wiesz, na oficjalnym blogu nic nowego do Warhammera nie ogłaszają. Pożyjemy, zobaczymy. No i jestem też ciekaw, co tam będzie w środku w tej lustrii, bo jestem całkowicie za tym, żeby ten świat Warhammera opisywać również w tych miejscach, które do tej pory opisywane nie były. No i zobaczymy, co tam zostanie przeszmuglowane z tych starych edycji. Czy będą Amazonki, jak bardzo nie będzie pigmejów.
<laughs>
Takie tam rzeczy, takie tam drobne.
No to prawda, no ale wyroki G W są niezbadane, no to wiesz, nawet właśnie Jeff coś tam wspominał, że się troszeczkę martwi, czy oni nagle tego nie odwołają, ale jesteśmy dobrej myśli, bo cóż nam pozostaje na, prawda, na początek roku, z wieloma rzeczami trzeba się mierzyć, więc mamy nadzieję, że, mamy nadzieję, tak mówię w liczbie mnogiej, a to ja przynajmniej mam nadzieję, że rzeczywiście po tej lustrii Warhammer w wersji er pe gowej dopiero zacznie nam rozkwitać. Fakt faktem może być tak jak zwykle, że szlag wszystko trafi, utną temu łeb i będziemy znowu kilka lat czekać na kolejną edycję, której wszyscy będziemy nienawidzić i będziemy, wszyscy będą gremialnie wspominać, a czwarta edycja to było, to były takie wspaniałe podręczniki. No, były jakieś problemy z zasadami, ale czwarta edycja to było to, a teraz ta piątka w ogóle bez sensu.
Plus jest taki, że mamy wystarczająco dużo materiałów w lore, żeby robić odcinki dalej co tydzień, aż do momentu wydania, myślę, piątej edycji. Także.
Ja, ja to tak troszeczkę, wiesz, jakby G W za-, zabiło Warhammera znowu i powiedziało, że już nie ma Warhammera znowu, to już tak po złości trzeba im nagrywać te odcinki. Wtedy to nawet trzeba się pokusić o nagrywanie ich po angielsku, tak tylko żeby wiedzieli, no.
Sure, mate. Why not?
<laughs> Okej.
Sure. <laughs>
Okay. Widzę, że zaczynamy mówić coraz głupsze rzeczy, więc prawdopodobnie jest to dobry moment, żeby zamykać ten odcinek. A nie, jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, bo miałem zapisane.
Dawaj.
A propos Cavilla.
Niemożliwe!
Tak, tak, miałem zapisane. Ja chciałem powiedzieć a propos właśnie serialu o czterdziestce. Jedna moja wielka nadzieja jest taka, że nie będą walczyć z tyranidami, bo po pierwsze swoje już animacji ze StarCrafta widziałem, a po drugie ostatecznie uważam, że żołnierze kosmosu i tak zrobili to lepiej i nie ma co próbować tego powtórzyć. Więc niech strzelają do czegoś innego. Najchętniej do Eldarów. W mojej małej, prywatnej opinii. No i oczywiście Chaotytów, ale to wiadomo.
Nie no, spoko, to krzyżyk na drogę, nie? W sensie, nie krzyżyk, tylko Imperial Cross na drogę i cześć, nie?
I, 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 i Jason Momoa jako jakiś Space Wolf, bo dlaczego nie? A...
Jak dobrze pójdzie, to będzie zajęty, bo będzie kręcił następną część Duny.
No tak, a po drodze Aquamana, ale wiesz... Nie, a, a, ale nie maluje figurek jak Henry, więc może machnąć jeszcze wpaść na ten.
Piasek, woda, piasek, miód.
A może zacznie. Byłby taki, wiesz, epic nerdgazm yy, i to miałoby też dużo kobiet prawdopodobnie, gdyby, wyobraź sobie, streamować Battla czterdzieści po jednej stronie Henry Cavill, jego Custodes, po drugiej stronie Jason Momoa, jego...
Jego Tallarn Desert Riders?
Myślałem o Space Wolfach, ale też nieźle. A ten, z pamięcią o wszystkich naszych fankach to powiem, że tak niech będzie i tam kisiel cieszcie się. Nie wiem, co na to chłopaki z kolei. W sensie zaangażowanie jak i nie.
Ja nie wiem, co do końca miałeś teraz na myśli i nie będę tego komentował, także no, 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 no.
Tak, z- zakończmy to. Ten sz- sz- szczęśliwego nowego roku.
Zakończmy tę karuzelę uśmiechu, to jak tak będzie wyglądał ten cały rok, to ja naprawdę wróżę nam po prostu górę sukcesów. No, nie pozostaje nic innego, jak tylko się napić. Z nową godą, z nową ściastiem.
Dokładnie. Czyli jak zaczął się ostatni rok tego podcastu, <laughs> tak?
Hi. <laughs> Tak.
No, to chwała imperatorowi.
Obu.
Obu imperatorom.
Chwała im obu. No.
Okej.
Wiesz, tego w czterdziestce i tego w fantasy.
Okej, heretic.
More heretics to burn.
<laughs>
Trzymajcie się. Cześć.
I do usłyszenia w kolejny wtorek.